Totius Regni Galliae sive Franciae et Navarrae novissima tabula edita a Johann Baptist Homann, Norimberga. Taką nazwę ma mapa z około tysiąc siedemset dziesiątego roku przedstawiająca Francję, którą władał w czas ten sam król Słońca, Ludwik czternasty, którego wizerunek ukazano u szczytu bardzo pięknej sceny alegorycznej, która rozgrywa się w lewym dolnym rogu dostępnej w antykwariacie mapy. Mapa pochodzi ze słynnej oficyny Johanna Baptista Homanna, rytownika i kartografa, który w tysiąc siedemset drugim roku założył w Norymberdze wielką rytownię map. Przyszły słynny niemiecki geograf i kartograf kształcił się u jezuitów lub dominikanów. Różne można znaleźć informacje w tej kwestii. Na zakonnika. Ale po przejściu na protestantyzm rozpoczął inną karierę, został notariuszem. Następnie uruchomił właściwą działalność, z której miał być sławny na całym świecie. W tysiąc siedemset siódmym roku opublikował pierwszy duży atlas. Został przyjęty w poczet członków Akademii Nauk w Berlinie. Jego pozycja w europejskiej kartografii była na tyle silna, że uznaje się, iż to właśnie Homann zakończył okres dominacji holenderskiej w tej dziedzinie. Po jego śmierci kierowanie firmą przejął jego syn Johann Christoph, a po jego śmierci firma działała ponad sto lat pod równie słynną nazwą spadkobiercy Homanna, Homann's Heirs. Sam Homann wykonał przeszło dwieście map, między innymi do Wielkiego Atlasu Świata, złożonego ze stu dwudziestu sześciu kart, który wydano w tysiąc siedemset szesnastym roku. Prezentowana mapa jest dobrze zachowana, a dodatkowym walorem jest oryginalny kolor z epoki. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działu map.